Zadanie jest takie, pytanie jest takie. Jak skutecznie wdrożyć nowy styl życia i utrzymać go długoterminowo? No, pytanie nie jest łatwe, odpowiedź tym bardziej nie jest prosta.
No ale udzielimy jej w tym filmie. Na pewno powiemy Wam, jak ja bym wdrożył i jak ja wdrażałem i jak ja bym u pacjenta rozpoczął wdrażanie nowego stylu życia.
No to ubierzmy to w kontekst w takim razie. Kontekst jest taki, że jeszcze dziesiątki lat temu, czy może bardziej setki lat temu, kompletnie nie myślelibyśmy o wprowadzaniu stylu życia gdziekolwiek. No bo żyło się tak, jak był skonstruowany świat faktycznie. Nie było ani komputerów, ani przetworzonego jedzenia. Generalnie wszyscy jedli to samo, najczęściej to, co gdzieś tam złapali, upolowali, dogonili.
Jeżeli jedli.
Jeżeli jedli, o cukrzycy mówiono rzadko i dopiero później zaczęły się te różne style życia, które były ewidentnie nakręcane przez przemysł produkujący jedzonko, który rozregulował nam wiele hormonów w naszym organizmie.
No właśnie, i zanim się rozkręcimy, to ja współczuję, po prostu współczuję tobie, tobie i tobie, tobie też tam, nie chowaj się. Bo <laughs> dzisiaj rzeczywiście ja mam wrażenie, że decyzja polega na tym, nie czy zmienić styl życia, bo wiele osób właściwie każdego dnia pewnie podejmuje tą decyzję. Dobra, pora wziąć się za siebie, czyli no to znaczy przecież pora zmienić styl życia, bo coś jest nie tak. I najczęściej jestem otyła, mam insulinooporność, jestem otyły, mam otyłość brzuszną, mam cukrzycę typu drugiego, nadciśnienie, no nie chcę mieć udaru i zawału, więc pora na zmiany. I teraz tadam!
Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy i nie wiesz, od czego zacząć, to specjalnie dla Ciebie napisaliśmy książkę Metoda odchudzania braci Rodzeń.
Znajdziesz w niej wszystkie informacje niezbędne do tego, aby odzyskać zdrowie metaboliczne i zdrowo schudnąć.
Aby ją kupić, rozwiń opis tego filmu i kliknij w link.
A jeżeli jesteś z nami od dłuższego czasu i podoba się Tobie to, co robimy jako znani youtuberzy,
Znani youtuberzy, to ta książka na pewno się Tobie spodoba.
kupując ją wspierasz naszą niezależną działalność edukacyjną, za co bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Można pięknie żyć.
Można pięknie żyć. Jaki ten styl życia wybrać, który jest stylem życia, który, hello, wycofa mi te choroby, a nie będzie pielęgnował te choroby i dawał takie iluzoryczne poczucie, że jestem zdrowym człowiekiem. Czy nie, czy że zadbałem o siebie.
I to jest... Tak jest. I to jest dobry kontekst, bo sama decyzja o zmianie stylu życia już jest ważna, no bo to znaczy, że faktycznie doszedłeś do tego momentu, że zaczynasz aktywnie dbać o swoje zdrowie.
Zadbałem o siebie.
Wiesz, w jakiej sytuacji jesteś, jest motywacja, więc Musisz zdecydować teraz, jaki styl życia przybierzesz.
Jest motywacja. Jest motywacja.
Czy fleksitarianizm, czy jakaś kosmiczna inna dieta
Fleksitarian! Wiem! Dieta zgodna z grupą krwi.
grupą krwi, albo dniem tygodnia,
Albo ze znakiem zodiaku.
czyli jedzenie na skorpiona. No co jedzą skorpiony?
Skorpionionizm.
Jakieś tam żabki i chyba owady, ale no możesz też wybrać styl niskowęglowodanowy, czyli styl, który wybitnie pomoże Tobie kontrolować Twój apetyt.
Oczywiście, ale też zanim, bo my oczywiście jesteśmy od stylu niskowęglowodanowego, jesteśmy święcie przekonani o jego skuteczności, dlatego że jest to potwierdzone naukowo, sami zmieniliśmy swoje życie stylem niskowęglowodanowym, wycofujemy swoim pacjentom choroby stylem niskowęglowodanowym, więc hello, jaki styl mamy promować?
Mhm.
Weganizm? Wegetarianizm? Nie mamy nic do nich, ale i teraz wybierając, no bo stoisz przed wyborem, wybierając styl życia, co powinno Ciebie interesować w tym stylu życia? No, skuteczność tego stylu życia i łatwość tego stylu życia.
Czyli musisz zdefiniować sobie w głowie, bo skoro mówisz skuteczność, no to jakie efekty chcesz osiągnąć? Bo jeżeli chcesz się odchudzić i wyzdrowieć metabolicznie, to musisz wybrać taki styl życia, który faktycznie spowoduje zdrowe chudnięcie i wycofanie chorób metabolicznych.
No to proszę bardzo. No to proszę bardzo, jestem osobą z otyłością brzuszną. Zresztą byłem w tamtym świecie i zespołem jelita nadwrażliwego. Miałem objawy zespołu jelita nadwrażliwego, miałem brzuszek prezesowski, no to ja jestem tym pacjentem.
Mhm. Faktycznie, pamiętam, czyli bardzo często zespół jelita drażliwego wiąże się z hiperinsulinemią, czyli właśnie z otyłością brzuszną, która jest napędzana przez za dużo insuliny.
Mhm.
No i w takim razie, skoro tematem tego filmu jest jak wdrożyć nowy styl życia i utrzymać długoterminowo, a Ty to zrobiłeś ewidentnie, no to przeprowadź nas tutaj przez Twoją drogę wdrożenia.
Mhm. Mhm.
Domyślam się, że trwało to nieco dłużej niż tydzień, wdrażanie nowego stylu, a może nawet dłużej niż miesiąc.
Zaczęło się klasycznie, czyli od pewnej świadomości, która została wzbudzona na pewnym etapie życia, ale to akurat było fajne, bo to po rozmowie gdzieś tam z naszą zaufaną koleżanką, która, <laughs> hello, słuchajcie, lekarzowi uświadomiła, że cukier zabija, nie?
Mhm.
Ja byłem w takim kotle zabiegania, zapracowania i zakarierowania wtedy, że w ogóle nie zastanawiałem się nad tym, że istotne jest, co wrzuca się do ust. Znaczy, nie, bez przesady też.
Dobra. Mhm.
No, był to poziom świadomości taki w skali 1 do 10, może 6, nie?
Dobra, to już wiadomo, że chciałeś zmienić styl życia, bo miałeś problemy typu IBS, czyli problemy z jelitami i otyłość brzuszną.
Ale jak wyglądał ten twój zły styl życia? Właśnie mówisz o cukrze. W jakiej postaci i jak to wyglądało?
Tak, ale ja dałem się nabrać trochę, znaczy sam się, no głupi byłem, no, pod kątem żywieniowym, no bo tak, no wiecie, nie popełniałem takich błędów typu, nie piłem Coca-Coli na tony, więc nie jadłem tonami jakoś czekolady i słodyczy, ale na przykład kupowałem, jak pamiętam, jak dziś szedłem do sklepu i kupowałem jogurty, ale wybierałem te z pełnymi kawałkami owoców.
Mhm.
Ale no, okej, niewiedza, nie czytałem wtedy etykiety i nie wiedziałem, że tam jest kilka do kilkunastu łyżeczek cukru. Dlatego, że te owoce ocieplały wizerunek tego jogurtu. I ja potrafiłem właściwie cały dzień przeżyć na 2, 3, 4 jogurtach, jadąc na dyżur.
Ale ja też pamiętam, jak chyba ja od ciebie wziąłem ten nawyk.
Mhm.
To było taki charakterystyczny posiłek, właśnie, właśnie.
A i bułkę, i bułkę, jogurt i bułkę.
I to był taki charakterystyczny posiłek zabieganego człowieka, lekarza zwłaszcza, bo lekarze to są zabiegani ludzie, mimo tego, że powinniśmy być wzorem spokoju, wzorem równowagi w życiu, wzorem zdrowia metabolicznego.
Tak.
Niestety na świecie jest tak, że jesteśmy bardzo niewzorem. I teraz no, wziąłem od Ciebie ten jogurt i bułkę. No to był posiłek prosty, smaczny, wywalający glukozę i insulinę w kosmos, dający takie złudne poczucie dobrego samopoczucia i zniknięcia głodu, no bo później jak nie masz wiedzy, no to nie wiesz, że za 3 godziny ten głód i ssanie w żołądku to jest właśnie spowodowane tym wszystkim, czyli przewęglowodanowaniem, bułką i jogurtem zawalonym cukrem.
Mhm.
No dobra, no to miałeś, no to...
Ale jeszcze przed tym, jak zdecydowałem na zmianę stylu życia, no i błędy jeszcze jednak tak, no był ten baton Bounty, to o tym wiecie lub nie.
Mhm.
Pamiętam co dyżur, czy do pracy jak jechałem, stawałem na Orlenie i kupowałem batona Bounty i energetyka. No <laughs> hello.
Mhm.
No jest to popularny tak naprawdę napój.
Mhm.
Więc tak, i to krok po kroku, krok po kroku doprowadziło u mnie do, no hello, jak się czuły jelita, kiedy dostarczasz węglowodany przetworzone w takiej ilości do Twojego organizmu. No prędzej czy później da Ci znać w ten czy inny sposób. No otóż dał znać, ale to jeszcze nie był powód do szukania, tylko taki, pamiętam moment, kiedy zacząłem ograniczać tą intensywną pracę, kiedy urodziły się moje dzieciaki i kiedy no ewidentnie na szczęście moja klapka przełożyła się z takiej klapki karierowicza na klapkę gościa, który chce i zdecydował, że priorytetem jest rodzina i wtedy miałem czas po prostu na zastanowienie się.
Mhm.
Miałem czas na zastanowienie się, kurczę, to okej, co tu zrobić? No trzeba zacząć zdrowo się odżywiać.
Mhm.
No i po rozmowie gdzieś tam właśnie w towarzystwie koleżanka też mówi, nie, cukier to w ogóle ja w życiu swoim dzieciom nie daję cukru. Ja sobie mówię, ty kurde, A dlaczego ja daję?
Mhm.
Dlaczego ja kupuję jajka Kinder swoim dzieciom?
Mhm.
I tak mi się głupio zrobiło. To był ten moment, o którym mówimy, że czasami jedno zdanie wypowiedziane w gabinecie pacjentowi, ten pacjent może połączyć kropki za miesiąc, za dwa, za trzy, za rok, więc warto to mówić.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to był moment, kiedy wyedukowaliśmy siebie nawzajem jeszcze bardziej, dzieciaki, i wyrzuciliśmy wszystkie słodycze i węglowodany przetworzone, takie cukrowe, jeszcze bez tych przetworzonych typu bułeczki.
Mhm. Okej. Czyli zobaczcie, to nie jest jednodniowe działanie, to jest decyzja, która wynika z wielu sytuacji w ciągu tych wszystkich lat, bo mówimy o to wszystko to były lata i teraz <clears throat> kropki się łączyły, wzrastała motywacja do zmiany i w końcu w Twoim przypadku akurat urodziny pierwszego, drugiego dziecka, zadbanie o swoje zdrowie, no bo słabo by było, gdybyś dokładnie nieodpowiedzialnie skrócił sobie świadomie, czy mniej lub bardziej, no teraz już chyba świadomie, no bo wiedza jest na wyciągnięcie ręki, po prostu tej wiedzy albo unikamy ze strachu, albo gdzieś tam zakrzykujemy, albo udajemy, że jej nie ma, tylko że wtedy już tutaj wchodzi proces uzależnienia, o tym też będziemy mówić.
Odpowiedzialność. Zakrzykujemy, tak. Przyjemnościami.
No i zdecydowałeś, czyli połączyły się w ciągu wielu lat, doszło do procesu zmiany i później domyślam się, bo tak samo było u mnie, to wszystko już jakby wystrzeliło, czyli ta kula śnieżna była większa, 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 doczepiałeś kolejne elementy wiedzy i poszło.
Oczywiście, tak, ale żeby było jasne, słuchajcie, to było mnóstwo błędów, bo, znaczy błędów, wychodzenia z uzależnienia, dlatego że tak, mimo że wywaliliśmy z domu wszystko, to pamiętam, jeszcze miałem okres przejściowy, że kupowałem co jakiś czas pączki. Czyli tak, wywaliłem batona, wywaliłem energetyka, wywaliliśmy wszystkie takie czekoladko, cukiereczko, cukier, ale jeszcze po drodze jak wracałem, miałem taki nawyk, odruch, a dobra, raz na jakiś czas pączka.
Mhm.
I nie wyobrażałem sobie póki co zrezygnować z tego największego mojego przysmaku, no bo skoro tyle już zrobiłem, no to chociaż ten pączek. No i dobra, to też jest spoko, wiecie, to też jest spoko, nie katujcie się przez jakiś okres czasu.
I te... Mhm. Dobra. To jest spoko, pod warunkiem, jeżeli ktoś ci nie każe codziennie tego pączka jeść w imię zasady 80/20, bo to już nie jest spoko.
Mhm. No tak.
Spoko jest, kiedy ja też raz na jakiś czas, będąc wiele lat już na stylu niskowęglowodanowym, stwierdzam, że kupię sobie czekoladę podczas podróży w Karpaczu i orientuję się, że nie zjadam tej czekolady do końca, bo jest za słodka. I to jest spoko, jednocześnie obserwuję wtedy, że jestem już na tyle wyleczony całkowicie z uzależnienia od słodkiego i od jedzenia, że nie mam ciągu słodyczowego, który występuje u osób uzależnionych od różnych substancji psychoaktywnych, w tym smacznego i przetworzonego jedzonka.
No tak. Rzeczywiście ta zasada, tak krótko tylko, psuje wszystko. Psuje podejście do żywienia, dlatego że no, ona niejako, nie niejako, tylko ona przyzwala na wsuwanie narkotyków, od których właśnie próbujesz się oduzależnić i mózg wtedy sobie myśli, dobra, no dali mi nawet taką zasadę, że koniecznie musisz 20% tego zdrowego jedzenia przeznaczyć ze 100% 20% ma być tego jedzenia toksycznego, no bo twój organizm w jakiś cudowny sposób będzie miał problemy z jedzeniem tym toksycznym.
Mhm. Mhm. Mhm.
No nie, właśnie. Ale wracając...
To jest promowanie uzależnienia, mówiąc w skrócie.
Tak.
No dobrze, zorientowałeś się w takim razie, że trzeba dokonać zmian w trosce o Twoje zdrowie, lepsze samopoczucie. Jeszcze miałeś chwili słabości, ale wiedziałeś, że to jest normalne w drodze do całkowitego pozbycia się uzależnienia.
Mhm. Tak.
I teraz w takim razie jak utrzymać tą zmianę stylu życia długoterminowo? Co musi zajść w głowie, przynajmniej co u Ciebie zaszło?
To znaczy, to ma zajść myślenie długoterminowe po pierwsze i ma zajść przyzwolenie na popełnianie błędów i ma zajść myślenie o sobie nie jako o idealnym człowieku, bo takiego nie ma i nie można być perfekcjonistą, bo perfekcjoniści to po prostu chorzy ludzie, którzy wymagają psychoterapii.
Mhm.
Trzeba dać sobie miejsce na popełnianiu błędów, ale znając zasady i wiedząc, że błąd, który popełniłaś, popełniłeś, jest błędem, który trzeba przeanalizować na spokojnie i iść dalej, no bo celem jest to, żeby nie dostać udaru, zawału i nie umrzeć w wieku 74 lat, jak większość mężczyzn w Polsce, tylko żeby żyć sobie do 100 lat, a jest to możliwe, tylko trzeba <laughs> chcieć, no bo wiedzę macie, trzeba chcieć. I to jest najtrudniejsze.
To jest najtrudniejsze i teraz ja bym tylko dodał do tego, bo myślę, że rozdzielimy to na dwie części, twoja historia i moja, że no jednak trzeba też zadbać o to, żeby wyeliminować przyczyny tego złego jedzenia, bo bardzo często u podstawy tych przyczyn jednak leży stres, leży ten mniejsze lub większe uzależnienie i no rozumiem, właśnie i o to chodzi.
No tak. No ja wyeliminowałem. Ja wyeliminowałem, no bo nawet przed eliminacją nie byłem w stanie myśleć o zmianie stylu życia, dlatego że byłem zapracowany, przepracowany i zabiegany. I w momencie, kiedy zacząłem ograniczać pracę, czyli po prostu stwierdziłem, dobra, no, stwierdziliśmy wspólnie z rodziną, że okej, no, mamy dwie opcje. Albo pracujemy więcej i mamy więcej pieniędzy, ale mamy mniej czasu, jesteśmy bardziej zaganiani. Albo pracujemy mniej, mamy mniej pieniędzy i rzeczywiście wtedy z ręką na sercu żyliśmy od pierwszego do pierwszego.
Mhm.
Nie jeździliśmy na żadne wakacje.
I to trwało latami, dlatego że stwierdziliśmy, że musimy się ogarnąć. I wtedy mieliśmy czas po prostu, bo mniej pracowaliśmy, mieliśmy czas na spędzenie czasu z rodziną, zastanowienie się nad życiem i z tego wyniknęły niesamowite sytuacje.
Fajne jest też to właśnie, bo to wszystko musiało się przełożyć na zmniejszony poziom dopaminy i zapotrzebowanie na dopaminę. O tym w drugiej części powiem w moim życiu, bo tam tej dopaminy było dużo, ale musicie pamiętać o tym, że hipersmaczne, hiperprzetworzone jedzenie, czyli właśnie słodycze, chipsy czy inne te słodkie napoje, działają dokładnie na te same ośrodki, w których wytwarzana jest dopamina. Te ośrodki, które są pobudzane przez narkotyki, różnego rodzaju narkotyki, wszelkie narkotyki. I teraz trzeba sobie zdawać sprawę, że to jedzenie spełnia funkcję wyrzutu dopaminy i takiego podkręcenia szczęścia i takiego fajnego samopoczucia. Dlatego też wasz organizm będzie wzywał was do kolejnego zjedzenia za jakiś czas, bo będzie dopominał się dopaminy. W momencie, kiedy nie zrównoważycie tego właśnie z fajnym życiem, z fajnymi ludźmi dookoła, może rodziną, to ta serotonina, która pod wpływem właśnie tych fajnych, długoterminowych relacji się utworzy, nie zahamuje dopaminy i dopamina będzie wami rządzić i wtedy będziecie w szponach nałogu do samego końca.
A na pewno nie czeka Was piękne życie, a że można pięknie żyć, no to przecież powtarzamy i nie ma w tym nic tak naprawdę sztucznego, można pięknie żyć.
To prawda. Napiszcie w komentarzu, kto widzi w tej historii siebie i czy spotkaliście się z takimi osobami uzależnionymi od jedzenia, które skutecznie wdrożyły nowy styl życia. Dajcie znać w komentarzu.
Masz jakiś cytacik?
Mam cytacik z książki, ponieważ no, ta seria to jest trochę taka seria przy książce Braci Rodzeń. I cytat jest taki.
Taki suchar prowadzącego.
Odnośnie wprowadzania zmian życia, no my promujemy metodę małych kroków, czyli metodę Lean Startup. Polega to na tym, że wdrożenie pomysłu, czy w tym przypadku nowego stylu życia, nie może polegać na dopracowywaniu tego pomysłu w najdrobniejszych szczegółach i pielęgnowaniu go jak najbardziej można. Chodzi o wprowadzenie go w życie jak najszybciej w postaci minimalnie satysfakcjonującego produktu. Chodzi o to, żeby uniknąć pułapki wielu osób, które często właśnie przez to nie żyją pięknie. Siedzą godzinami, dniami, miesiącami, nawet latami nad daną ideą, o której nawet nie wiedzą, czy działa i czy faktycznie przyniesie zakładane rezultaty. I przekładając to na styl życia, chodzi o to, żebyście po prostu jak czujecie intuicyjnie, że to jest ta wasza droga, zacznijcie z perspektywą właśnie długoterminową i załóżcie, że po drodze, czyli ten minimalnie satysfakcjonujący produkt będzie ulegał zmianie, będzie ulegał ulepszaniu, ale dopóki tego nie wprowadzicie, to będziecie ślabizować, to będziecie teoretykami, którzy będą tylko czytać te książki, ale nie wdrażać tej praktyki w życie.
A to jest kciuk o Prosimy o walnięcie w tego kciuka, wtedy bezduszne algorytmy YouTube'a, no bo jesteśmy <laughs> znanymi youtuberami, podeślą ten film dalej.
Znanymi youtuberami.